Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. I taki mały miksik liniowo-krzyżówkowy.
Miksi. Postanowiliśmy z nowej maszyny, <laughs> jaka to, jak to mówią, bankomatu, wydobyć te maluchy, spróbować.
Wydobyć kolejne drapeczki.
Także tak na szybciutko, bo dzisiaj mamy mniej czasu, żeby jakiś odcinek był. To się postaramy też szybko nagrać, bo przecież to są tylko zdrapki za trzy złote. Także co, działamy. Nie będziemy zanudzać, zobaczymy, czy nam to coś wpadnie w końcu.
Dobra, nie tracimy czasu. To co, zaczynasz? No to zaczynaj.
Ja pierwsza? Dobra, jak tak chcesz, to dobrze.
Tak.
Ja mam szczęśliwe linie z numerkiem dwadzieścia pięć.
Okej. Wszystko ładnie widać, także
Musimy się pośpieszyć, żeby nie zanudzać. Truskawka. Jest jedna truskaweczka. Szybko, szybko chcę. O, tu są aż dwie. Dobra. A ty w razie czego mów, jak coś tutaj.
jakbym coś zauważył.
Tylko nie tak głośno, bo się wtedy lękam. Tak normalnie będziesz mówił.
No dobrze.
Nie tak. Du, du.
Okej.
Tęcza jedna. Diamencik.
E, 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 e.
Jest on podobny jest. Czekajcie.
No na razie tam zostaw go w spokoju.
No, <laughs> teraz ja będę go skubać. Diamencik mamy tu. No bo to tak się wiesz.
Może, może się trafi, to będzie dobrze.
Prawie podobne. No właśnie. Banana. Bananek mamy tutaj. Nie ma więcej. Kolejne, ale ten drapak mi jeszcze nie zrobiłeś. Słoneczko.
Tam niżej nie, nie zahaczaj.
<laughs> Jeszcze jakieś słoneczko? Nie.
Nie, dobrze.
Dobra, bo czasu mało.
Jest okej.
Wyjazd chwilowy.
Je, jedź ze śli-, jedź ze śliwką.
Jedzie śliwka jedna, jedzie śliwka druga. Tutaj tego nie ma.
Nie ma, nie ma.
<laughs> Żeby nie było, że o jest, że o jest linia.
Przynajmniej na razie nie ma.
Teraz tak, sakwa. Sakwa jest tutaj. I chyba jedną mamy. Teraz mamy pana Słonia Trąbalskiego.
Ale go chyba nie widać.
Ale kurczę, to w zoo jest. No, myślałam, że przyjdzie tu do tej zdrapki. Dzwonek. Tu mamy dzwoneczek. Tu mamy dzwonek. Gdzieś jeszcze nie. Garnek. Garnuszek jest tutaj. Ogórkowa się gotuje dzisiaj. No patrz, nie wiedziałam.
No.
<laughs>
Jednogarnkowa.
Jedna garnkowa. Teraz mamy pomarańczka, ale chyba nie mamy. Jednak trzeba iść sobie kupić. Cytrynka jest tu. Tu.
Tak źle widoczne.
Mhm.
Dobra. Następny mamy. Oj, a nie, nie, to jest to.
Nie, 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 nie.
O kurka.
To jest ta zmyłka. Na razie ją tam zostaw w spokoju.
To jest ta zmyłka. Patrzcie, już chciałam powiedzieć, a ja mówiłam, żeby tylko nie powiedzieć, jak to nie będzie przecież. Trudno, to była <laughs> gwiazda. Dobra, szukamy. Aha, nie mamy już. Teraz mamy trefelka. Czy gdzieś tu trefelek? O, jest trefelek.
Są, są.
Mhm. Gdzieś jeszcze?
Nie.
Nie. Teraz mamy koronę. Mamy tu jedną koronkę. Następny mamy. Mamy, nie mamy, nie mamy księżyca. Ale mamy serce.
Też nie.
Nie mamy.
Też nie chcieli dać.
Boże, serce musi być. Tu mamy kwiatek.
W zamian dali kwiatka.
No to tutaj się kroi pustak. Wisienki też nie mamy. Ale to nic, tylko chciałam podrapać se. Tu mamy czekoladkę. I tu mamy czekoladkę. I tu. Ok, jeszcze dwa. Czy jest Biedronka? Pani Biedronko, jesteś tu. Jedna i ostatnia. Coś tak mi bokiem, wiesz, to bardzo źle mi drapie.
Mhm.
I mamy krabika. Krabik jest, też jest, ale tu nic nie daje. Tak samo jest tu. Czyli zdrapencja jest ta malutka pusta. Ale przynajmniej mała strata będzie. <laughs>
Dokładnie.
Dobra, już nie muszę tego skubać, jak widzicie, nie ma.
No dobra, to ja się też biorę za szczęśliwe linie z numerem dwudziestym szóstym i szukanie zaczynam od słoneczka.
A to, a to był po kolei jest.
Dobra.
No tak, bo od maszyny.
Tak. Tu mamy słoneczko, tu mamy słoneczko. Następnie jabłuszko. Jest jabłuszko. I jeszcze jedno na dole. Kolejny arbuzik. Arbuzik, arbuzik, łobuzik, gdzie jesteś tu? Dobra, jeden, drugi. Chyba więcej nie było.
Nie.
Czas na trefelka, ale nie w tej zdrapce.
<laughs> Mojej był.
Tak, tam śliweczka, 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 śliweczki nie dali.
Chcesz? <laughs> Ja ci go dam.
Kolejne mamy winogronko. Winogronko. O, też go nie widzę.
Nie no.
Nie fajnie.
O, to masz.
Tak, ananasik to widziałem.
Tak, są.
E, tu jest pierwszy, tu jest drugi. No dobra. Teraz mamy gwiazdę.
O, ty masz gwiazdę.
Ale tu, ale ja...
A w tej jeszcze jest wygrana główna?
Tak, ale, ale z kolei tu nie mam gwiazdy.
No nie.
Dobrze, następnie dali bananka. Bananek, bananek jest, ale tylko jeden.
Mm.
Teraz czas na podkowę.
Mm-mm.
Brak. I pierwszą linię kończymy wisienką. Wisienkę gdzieś widziałem,
Jest, tak. Jedna.
ale niestety tylko jedną. No dobra. Kolejny symbol to pomarańczka. Pomarańczka, pomarańczka, nie ma więcej. Czas na księżyc. O, jest.
Tak, jeszcze jest czekoladka i będzie linia.
Teraz kluczyk.
No, kluczyk jest.
Kluczyk tu jeden widziałem i tyle. Dali jeszcze sakiewkę. Jedną, drugą.
<laughs>
Sakiewka, sakiewka, nie ma więcej.
No.
Teraz gruszeczka. Gruszki tu widziałem.
Są.
Bo jest jedna, bo jest druga i trzecia.
Trzy, no. Kurczę, może ty będziesz miał szczęście?
No, może, może. Korona. Korony też są. Dwie sztuki. No, zostało z pięć symboli.
Mhm.
Teraz mamy diamencik. Tu mamy diamencik, tu mamy diamencik.
Mhm. <laughs> Gwiazdę weź.
Nie, nie. Teraz dali kraba. O, krabik też tu jest na górze. Fajnie.
No, zobaczymy.
Dobra, zostały trzy kości. No, kości to są. Tu są kości, dobra.
Jeju.
Jeszcze dwa. Garnuszek, którego nie widać.
Proszę bardzo, już się ugotowało.
I ostatnie jest serduszko.
No jest, ale nie dają.
Ale serduszko to chyba nic tu nam nie zmieni.
Trzy są.
Tu jest serduszko, tu jest serduszko i tu jest serduszko.
No i widzicie po kolei.
Dzwonów nie było, gwiazdek nie było.
Nie. A kwiatek był? A nie.
Też nie. I niestety kończymy na razie na pusto.
Po kolei dwa, sześć, dwa, pięć nie dało. Ale zobaczymy krzyżóweczkę.
Ale może krzyżóweczki coś.
Tu też po kolei. Ja mam dziewiątkę, ty masz...
Ósemkę.
Aha, daj mi twój drapak, bo jak ja będę tutaj drapać, to po prostu zdrapka będzie miała same dziury. <laughs> Ojej, pierwsza H. Ale jest alchemia, także jest H. Może jeszcze gdzieś H dostanę. Nie, jedno. No dobra. Teraz mamy B. Tu B, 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 B. Tu jest B, B. Robocik jest, o proszę bardzo. Yy, nie ma więcej. Kolejny jest O. Stok, albo Noe. O, tu trochę mamy robot, to są dwa O, to wiadomo. I tylko tyle O. A nie, tu, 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 tu jeszcze, dobra. Może coś jeszcze przeoczyłam. O Jezu. H i teraz jeszcze F, jeszcze F. Czy tu będzie gdzieś F? F, F, F. Czekajcie, muszę tu po kolei.
No jedno z, jedno z... Tak.
O Boże, jak ty teraz mówisz, że jest, teraz ja tu szala.
No, właśnie dotknęłaś.
Podaj.
Tutaj.
Jezu, tu! Nie, ja nie mogę, te moje oczy. Dobra, teraz R. Robot, o, jeszcze ty by był wyraz.
Mhm.
Yy, jeszcze tu mamy. <laughs>
<laughs> No tu miałeś dwa R.
Aha, jedna, a ja myślę, że to zdrapane. <laughs> Mamy A.
No dosyć przydatna literka często.
No tak, ale jak ma dać, to nie da właśnie, jak ona się pokaże. Rzadko. No. Tu ekipa. Tu mamy tak. Hmm, wszystkie już A. Teraz C. Alchemia. Mamy. Więcej nie mamy. Kolejne to jest E. Dodajcie chociaż to trzy złote, ten zwrocik mały. Też się ucieszę. Z każdej kwoty się człowiek ucieszy, żeby mieć już wtedy na wymiankę. Następna linia mamy M. To widzicie, ja tym palcem zasłaniam, bo szukamy M.
Widać, widać.
O, może tutaj coś będzie w końcu ta alchemia.
No parę tych M tutaj dali.
Bielmo, magnes, yy, to mit. Yy, już więcej nie ma. Kolejna jest P. Ekipa. Z. Zetek, Zetek. Mamy tu. I jeszcze gdzieś. O, i tu mamy. Dobra, teraz D. D, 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 right. Ale żadnego wyrazu.
No na razie nic nie chcą tutaj ułożyć.
Jeden, jedno D tylko. Mamy I. No, jakby dali L, to jeden <laughs> wyraz by był. Lira może.
No w sumie byłyby dwa.
No, mit, no. Ekipa.
Albo trzy nawet, jakby L dali.
A, to wtedy nie będzie, żeby trzy mieć.
No trzy to dlaczego? No to
No ja wiem, że mogą, no nie. Ojojku, X, no. To jeszcze dajcie V. Nie, lepiej nie.
nie wywołuj.
<laughs> Nie. Dobra, G, tak. Magnes.
Eee, więcej nie mamy. Kolejna mamy S, stok, turkusik, magnes i chyba tyle. Jeszcze czekajcie, muszę sprawdzić. Czy ja jestem ślepa?
No nie ma.
Och, nie ma. Jest L. Jest jeden wyraz, drugi wyraz,
I pionowo trzeci.
a i trzeci jest, czyli ja mam trzy złote. A dziś jeszcze, bo to jest tu z radością. Hurra, ja mam i ostatnia Y. Czy coś tu Y jeszcze da? Chyba nie. O, N nie było, no nie.
No nie było.
Tu, aha, tu nie było T. To wszystko.
Tak.
Hurra, no mam trzy zetek.
Kuku.
Kuku jest, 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 bo już pierwsze to i będzie.
Tutaj masz drugie. Tu jest drugie.
I tu jest drugie. Jest, trzy złote. Ale radość, kurczę, ale co na kupie żart.
No dobra, to teraz oddaj, oddaj drapak.
<laughs> Proszę.
Dobra, ja spróbuję w tej z numerem ósmym. Ciekawe, czy dadzą dwie z rzędu.
A no właśnie, no.
Zacznę od literki G. Mamy ją w gaz, gardziel, Bydgoszcz.
<laughs> Gardziel.
Tak, w gardzieli mamy, tak.
Gardziel.
Kolejne jest K. Mm. Tu jest nisko. Oj, nie ma więcej?
<laughs> Ale ty byś mógł mieć X.
Teraz N. No, no może, ale to by musiało być te pozostałe.
<laughs> No.
Tu mamy N. N już chyba się nie pojawi.
Nie, tu, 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 tu.
Jeszcze jedno? Nie, to było już.
Tu.
A, tutaj w szympansie, no dobra.
<laughs> Pan się schował.
I M, no to M też w szympansie jest. Ziemia, Max, Atom, Brema.
Mhm. Mhm.
Chyba wszystko. V, no to drugie mieli dać.
No, bo ja mówiłam, o jest.
O, dobra.
No ja mówiłam, jeszcze V będzie, kurczę, no ja wróżka, nie?
Jest. Teraz W. No, mamy staw. I chyba to tyle. Następny jest U. U. Czy...
Nie ma chyba. No nie masz.
Czekaj. Nie było w ogóle?
A po co ma być, jak nie ma takiego słowa?
Hmm. No dobra, no. Teraz O. Atom, Arizona, Omen, Osina, nisko.
Mhm.
Się rozpędziłem i to tyle.
Tak. O.
O, mamy A. Dobra, jest pierwsze słowo Max.
Jest.
No nawet z tym X-em tym razem się coś utworzyło.
Tak, udało się.
Dobrze. Atom, Saba, Arizona, staw, Osina, zasada, gaz, Brema, rdza, ziemia.
Coś pomogło. Teraz ty jedziesz jak strzała. Szybko. A, a, a. Jeny, jeny, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Moment to A poszło.
No dobra, wyczerpane.
No.
Kolejne jest C. Mamy Cis, mamy Bydgoszcz. Dobrze, chyba starczy.
No, żeby miał gdzieś też tą trójkę.
Kolejne jest H. H jest Hol. I chyba tylko tyle.
Nie ma.
Dobrze, następne Y to jest Bydgoszcz, szympans.
Dobra. <laughs> Szympans może powstanie.
Może. Zostało pięć literek. Mamy P, też jest w szympansie, dobra.
<laughs> No mówię, szympansik wygra.
Tak, ale żeby, ale żeby jeszcze jakieś dodatkowe było.
Drugi wyraz. No.
Bydgoszcz, Saba.
Mhm.
No nie. Teraz mamy R. Brema. Atrapa. A, P było, dobra.
Nie no. Jak to dziko.
Tak, Arizona, Gardziel, Rdza.
<laughs> A tak. Gardzielo.
Dobrze, już chyba wyczerpałem literkę R.
Mhm.
Następnie mamy D, mamy zasada, rdza, Bydgoszcz.
<laughs> Nie ma gardziel?
No dobra, i co jest ostatnie?
I.
Ostatnie jest I. Osina, Cis, Nisko, Arizona, Ziemia. Ale to tak co, jedno, jedno słowo?
Może przeważnie były dwa, nie? Chociaż.
Z, S, S.
<laughs> Czekaj, a te...
L nie, L nie było, T nie było, S nie było. No to tak jest, no co zrobisz?
No faktycznie. Przeważnie dwa były.
T V, no niestety.
Dobra. Nie jest duża strata.
Także na cztery zdrapeczki wygrała jedna krzyżóweczka,
Ech, co pokazuję? Moja krzyżóweczka. Z numerem dziewięć. trzy złote.
a trzy pu- i oprócz tego mieliśmy jeszcze trzy pustaczki.
A te.
No ale to nic.
No to trójka na pomnożenie jest, można kupić po złotówkę trzy zdrapki, albo po prostu jedną za dwa, jedną za jeden, albo jedną za trzy. <laughs>
Lepiej tego nie przeliczać, dołożyć do kolejnych.
Dobra, pomnożymy to na pewno, yy, kochani. Także dziękujemy za wszystkie komentarze, za subskrypcje, za łapeczki. Pozdrawiamy Was ciepluteńko.
Zobaczymy się już wkrótce.
Do zobaczenia. Trzymajcie się zdrowo. Pa!
Pa!